Pociąg kończy bieg.
Niech żyje mistrz! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Tam jeszcze kowlaski do kamery.
Serdecznie witamy!
Za rok przyjedzie znowu, nie?
Rodacy, czcigodni obywatele miasta Poznania i Wielkopolski, pozdrawiam was gorąco i serdecznie od wszystkich Polaków z całego świata, od Polaków, od Polonii amerykańskiej, od europejskiej. Pozdrawiam was tu wszystkich. Pozdrawiam was jako przedstawiciel Komitetu Narodowego. Cieszę się, że mogę w tak znakomitym gronie przybyć do miasta, do Wielkopolski, która słynie zawsze ze znakomitych działań dotyczących gospodarki i pracy organicznej. Że wspomnę wspaniałych przedstawicieli Wielkopolski z dawnych lat, jak doktor Karol Marcinkowski, jak doktor Hipolit Cegielski, jak doktor ksiądz Piotr Wawrzyniak. Rodacy, po wielu, wielu latach niewoli nasza ojczyzna wreszcie się odradza. Buduje się nowa Polska. Wzywam wszystkich do budowy nowej Rzeczpospolitej Polski, do budowy Polski chłopów, robotników, inteligentów. Polski od Tatr do Bałtyku. Niech żyje nowa, powstająca Rzeczpospolita Polska! Niech żyje!
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu stoją przywroty. Pójdziesz duzi, pójdziesz mali, żeby nam co prędzej dali. Hej, nam kolenda.